Witam, drugi chem-fiz. Kontynuujemy to, co mamy. Dzisiaj lekcja yy, wtorkowa. Tak, bo poniedziałkowe lekcje już zrobiłem w zeszłym tygodniu, może pamiętacie. Yy, tak, tak nakręciłem. Więc dzisiaj lekcja już jest yy, wtorkowa. Jedna z tych dwóch wtorkowych lekcji, w drugiej będę, drugą nakręcę sobie jutro, żeby było już tak spokojniej. No i w tym tygodniu sobie właśnie, tak sobie zaplanowałem w zeszłym tygodniu, że teraz mam spokojnie. Dwie lekcje tylko dzisiaj kręcę, a nie cztery czy pięć jak w zeszłym tygodniu w niedzielę. Straszne, tak? Niedziela, właśnie już, już jest poniedziałek, bo już jest zero pięćdziesiąt dwa godzina, tak? Czy wiecie, o której ja to kręcę? Yy, mówiliśmy ostatnio o, bodajże, jeśli pamięć mnie nie myli, prawo Gaussa było. Dla prawa Gaussa, dla pola elektromagnetycznego. Tak, tak. No to teraz to prawo Gaussa wykorzystajmy. Przykład wykorzystania tego prawa Gaussa. Yy, czyli powiemy sobie o rozkładzie ładunku na powierzchni przewodników jakichś tam podstawowych. Tak. Więc yy, po pierwsze, no i przy okazji pokażę, jak to prawo Gaussa można tutaj spokojnie, przynajmniej w jednym przypadku wykorzystać i sprawa będzie załatwiona się w obu, ale sprawa będzie załatwiona. Załóżmy, czyli taki temat, jakbyśmy wpisali rozkład ładunku na powierzchni przewodnika, czyli ciała przewodzącego ładunek elektryczny, czyli na przykład metali, tak? Załóżmy, że mam metalową sferę. Cienką sferę, nieskończenie cienką, tak? Ale to tam nie jest to, przepraszam, nieistotne nawet, tak? Metalową sferę. Mam taką sferę w szkole z dziurką, żeby można było zobaczyć w środku, więc eksperyment też byłby. Byłby przy tym temacie eksperyment. Właściwie byłby może na początku, tylko potem bym teraz do nich cofał, tak? Bo z reguły robię tak, że jedna lekcja jest tylko, czy dwie lekcje tylko doświadczeniami, a potem do nich się cofam, tak? Najczęściej, żeby to chwilę tego nie wyciągać. Ale nie zawsze wszystko pokażę na początku, więc potem też wracamy czasami. Teraz pytanie. Mamy kulę, nie pojedynczy ładunek tak punktowy, ale naładowaną kulę. To jak teraz policzyć natężenie pola na zewnątrz, proszę, na, na, na zewnątrz tej sfery, nie kuli, i wewnątrz tej sfery? No to najlepiej byłoby wykorzystać prawo Gaussa. Utworzyć tak zwaną powierzchnię Gaussa, czyli przypominam coś, co jest powierzchnia zamknięta, tak? No to taka powierzchnia, która objęłaby na zewnątrz teraz może najpierw sfery. Powierzchnia Gaussa, która objęłaby całą kulę. Powierzchnia może być dowolna, powierzchnia Gaussa. Ja sobie wybieram jak mi wygodnie, przypominam. Tak? No to teraz y, według tego prawa Gaussa, no, Natężenie pola na zewnątrz, na tak, czy, czy strumień pola to byłoby co? Yy, to byłby ładunek przez epsilon, tak? Przez przenikalność elektryczna ośrodka. Ładunek, który znajduje się wewnątrz tej kuli. Yy, wewnątrz tej powierzchni Gaussa, nieważne jaki ma kształt. Tak? Czyli, cały, czyli to był ładunek cały zgromadzony wewnątrz tej powierzchni. A ładunek znajduje się tylko na tej sferze. Tak? Cały ładunek. A więc tak naprawdę dla tej powierzchni Gaussa, którą sobie wymyśliłem, nie ma, nie ma sensu mówić o jakiejś nawet sferze, o jakimś kształcie nawet. Istotny jest tylko ładunek, który jest zgromadzony w środku. Tak? Wewnątrz tej powierzchni. Co to nam daje? Daje nam to, że tak naprawdę taka sfera może być potraktowana przez nas jako punkt. Taka cała sfera. To, to, jest, to miała być sfera. Tak, to ładunek plusy to są tylko ładunki na, na, tej, na tej linii, te narysowane, tak? Tak naprawdę natężenie pola na zewnątrz jest K Q przez R, gdzie R będzie odległością od środka. Tak? Przypominam, że we wzorze na strumień y, pola elektrycznego, tak, czyli Q przez epsilon nie ma odległości. To jest jak gdyby stałe. Teraz do tego to, to a tak to zrobię razy B razy E, zrobię E razy S. No to, no właśnie, to wychodzi właśnie nam coś takiego, że K Q przez, przez R. No tutaj K używam, to mogę używać jeden przez cztery pi epsilon też mogę użyć, nie? Więc te powierzchnie może, oczywiście powierzchnię, jakby sobie wymyślił jakąś powierzchnię Gaussa, to byłaby na przykład kształt kulisty, tak? Więc jej powierzchnia to byłoby cztery pi i jej r kwadrat. To może brakło takiego wyprowadzenia, więc tu jeszcze to wyprowadzenie zrobię. Ja już jestem dalej z powrotem. Więc tutaj może takie właśnie to, co powiedziałem, teraz przedstawię. Tu jest ta, ta sfera naładowana jakimś ładunkiem Q. Tak, rzeczywista istniejąca sfera. Otaczam ją wirtualną powierzchnią gaussowską, czyli jakąś kulą o promieniu R, tak żeby środki były tak ze sobą nałożone, tej, tej sfery i tej kuli. Czy też tak powierzchnia. To też powierzchnia sferyczna, tak? Powierzchnia gaussowska. Czyli tak, strumień pola przechodzący przez tę powierzchnię wymyśloną to jest co? Q przez epsilon. A to jest jednocześnie R razy S, a S to jest cztery pi r kwadrat, więc pod S podstawiam, yy, tu S daję na drugą stronę, mam wzór na E i wtedy mam pod S podstawiam cztery pi r kwadrat, więc mam Q przez cztery pi epsilon r kwadrat, a cztery pi epsilon w mianowniku to jest właśnie, to jest właśnie, przypominam, K w liczniku, tak? Czyli K Q przez, aha, tu jest R, R kwadrat powinno być, tak? Tutaj pomyłka jest mała. R, R kwadrat.
Tak. K Q przez R kwadrat. A co ze środkiem? Też można stworzyć taką powierzchnię gaussowską wewnątrz, czyli która byłaby cała w środku, tam w środku, w środeczku tej naszej sfery. Jaki byłby strumień przenikający? Strumień, ładunek, ładunek wewnątrz tej, tej powierzchni gaussowskiej przez epsilon. Ale ładunku nie, ale ładunku nie ma tam wewnątrz. Przypominam, sfera, tak, ładunek jest tylko na tej sferze. Tak? To jeżeli ja wewnątrz, jak utworzę jakąś powierzchnię, to wewnątrz tej sfery nie będzie żadnego ładunku. Co to oznacza? Że strumień jest zerowy. Jak strumień jest zerowy, to natężenie pola wewnątrz też jest zerowe. Zerowe natężenie pola wewnątrz, powiem tak, wewnątrz naelektryzowanego przewodnika. Bardzo ważny wniosek. Kojarzycie siatkę Faradaya, tak? Czyli innymi słowy, wewnątrz naładowanego przewodnika nie ma natężenia, nie ma żadnego pola elektrycznego. Natężenie zerowe, czyli nie ma pola elektrycznego, czyli jest tak, jakby pola żadnego nie było, po prostu go nie ma. Nie ma jakby, po prostu go nie ma. Tak? Nie ma pola. Nie odczuwamy niczego. Czyli możemy naładować tę moc, jak chcę, w dowolnym kształcie przewodnik, będę w środku siedział w środku, nie poczuję ładunku elektrycznego, nie poczuję niczego. Tak? Wniosek? W czasie burzy w samochodzie, który ma karoserię metalową, czujemy się, jesteś, jesteśmy bezpieczni. Nawet był jakiś eksperyment zrobiony w pewnym programie telewizyjnym, pokazali, przyłożyli pioruny, chyba nawet w Top Gear to było chyba. Nawet w Top Gear to pokazali. Tak, Richard Hammond siedział w samochodzie, walnęli piorunami. Tak. W Niemczech to było. Skoczył do stacyjki, potem oczywiście. I samochód odpalił i odjechał nawet. Nawet samochód odpalił i odjechał. To jest tak zwana siatka Faradaya, klatka Faradaya, tak? Czyli jak jestem w jakimś pomieszczeniu metalowym, pioruny mogą walić, pioruny burzowe mogą walić, ja w środku czuję się bezpiecznie, jest bezpiecznie, jasne? Nic mi nie będzie. Taką siatkę Faradaya też oczywiście mamy w szkole. Hmm. Oczywiście nie taką dużą, żeby tam wejść do środka, tak? Ale jakiś ptaszek można byłoby tam umieścić, jakiś kanarka umieścić i naładować generatorem Van den Graafa. A, ciekawe jakby to wyglądało, nie? Nic by się nie stało w środku. No dobrze. To jest taka sfera, czyli wewnątrz naładowanego przewodnika nie ma pola elektrycznego. Tak? No dobrze. A teraz y, zrobimy następny, jak gdyby punkt. Płaska powierzchnia o nieskończona. Płaska, nieskończona powierzchnia. Naładowana jakimś ładunkiem elektrycznym. Oczywiście powierzchnia przewodnikowa, tak? Przewodząca prąd elektryczny. Co jest jednoznaczne z tym, że ładunek rozprowadza się równomiernie w obrębie tej powierzchni. Czyli można powiedzieć inaczej, że gęstość powierzchniowa ładunku jest stała. Gęstość powierzchniowa ładunku, czyli Yy, gdzie to jest? Tu. Czyli sigma jest to ładunek na, na jednostkę powierzchni. Tak? Ile ładunku jest na jednostkę powierzchni? Gęstość powierzchniowa ładunku. Tak? Jest stała, to jest przewodnik. Yy, tutaj muszę coś takiego wprowadzić, bo sam ładunek elektryczny, który byłby na tej powierzchni, jeżeli ona jest nieskończona, byłby nieskończony, więc to naprawdę nie ma sensu. Tutaj muszę wprowadzić coś, żeby wyprowadzić wzór na natężenie pola w pobliżu, tak, tej nieskończonej płaszczyzny. Tak. Ja to sobie przyjąłem, że ta płaszczyzna jest dodatnia, a tu jest bez znaczenia większego, tak? Tu narysowałem sobie plusik. Więc co ja zrobiłem? Też wprowadziłem powierzchnię gaussowską, taką wirtualną bryłę jakąś, ale to prawda nie zrobiłem tej bryły żadnej kulistej, sferycznej, ale, ale mogę zrobić prostopadłościan lub walec. Ja sobie wymyśliłem walec. Ale chociaż może być prostopadłościan, równie, równie łatwo byłoby, czy kwadrat. Walec. Tak zrobiłem, żeby ten walec był częściowo po jednej stronie i po drugiej stronie naszego, tak, naszej powierzchni. Chodzi o to, żeby wewnątrz tej powierzchni schowanej był jakiś ładunek elektryczny, rzecz jasna, bo jak nie będzie, patrz, sfera naładowana, to natężenia pola nie ma, nie? By nie było, więc... No dobrze. Więc taka powierzchnia gaussowska w kształcie walca. Ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Ustawiłem prostopadłe do tej powierzchni, tak, ten walec. Czyli powierzchnie ściany boczne są prostopadłe do powierzchni tej, tej przewodzącej płyty naładowanej. I teraz tak, linie pola elektrycznego, które są wytwarza ta płyta, no linie pola się nie mogą przecinać. Pamiętajcie o tym. Co to oznacza? Skoro się nie mogą przecinać, to one muszą być w takiej powierzchni, przy takiej przy okazji, tak jak mamy powierzchnię nieskończoną, płaską, one w takim razie muszą być względem siebie równoległe. Nie mogą się przeciąć. Muszą być równoległe. Do siebie wszystkie, do wszystkich, tak? Bo jakby jedna była nierównoległa, to by gdzieś się musiałoby się przeciąć, a to się przeciąć nie może. Linie pola elektrycznego, linie pola grawitacyjnego, magnetycznego nie przecinają się, jasne? Więc, bo to musi być jednoznaczne, bo linia pola mówi nam o tym, jaka siła zadziała w danym punkcie przestrzeni na daną cząstkę naładowaną, na magnes, na ciało, po jakiejś masie, zależy od tego, jakie to jest pole, tak? To musi być konkretnie, siła zadziała w tę i w tę stronę, więc nie ma, by było przecinanie się, to nie byłoby albo tak, albo tak zadziała. Nie ma czegoś takiego, jasne? Więc linie muszą być równoległe względem siebie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, skoro płaszczyzna jest nieskończenie płaska, to to automatycznie ciągnie za sobą to, że te linie muszą być prostopadłe do tej płaszczyzny. Inaczej nie da rady.
Tak. Co to oznacza, moi drodzy? To oznacza tyle, że te linie pola elektrycznego wytworzone przez tę powierzchnię pola nieskończoną są równoległe do powierzchni bocznej naszego walca, tego czerwonego walca. Równoległe. Co to oznacza? Że strumień pola elektrycznego, który przenika przez ściany boczne, jest równy zero. Wzór na strumień, przypominam, B razy S razy kosinus kąta między E razy S, przepraszam, bo ja trochę mieszam strumień pola elektrycznego z magnetycznym czasami. Czyli strumień pola elektrycznego E razy S razy kosinus kąta alfa, tak? Yy, tutaj jest yy, kosinus dziewięćdziesięciu stopni, bo przypominam, że to ma być kąt pomiędzy wektorem E, który jest równoległy do powierzchni, a wektorem S, który jest prostopadły do powierzchni, tak? Czyli między E i S jest kąt prosty, a kosinus dziewięćdziesięciu stopni jest równy zero. Zresztą linie pola nawet widać, po, po, skoro powierzchnia tak, linie pola też biegną tak, to nie przycinają, nie? Więc strumień, musi, więc strumień jest zerowy. Więc powierzchni boczne mojego walca nie muszę uwzględniać. Gdybym miał, gdybym wymyślił powierzchnię sferyczną, tę moją powierzchnię, tą, tą gaussowską, taką, taką, no to musiałbym, to już musiałem się jakoś bawić. A tak nie muszę. Tak, powierzchnię boczne nie muszę uwzględniać. Tylko powierzchnię podstawy. Jedna podstawa i druga podstawa. Więc teraz tak, strumień pola elektrycznego to jest Q przez epsilon, a jednocześnie jest to E razy S. Ale S to jest dwie powierzchnie, bo to, bo przypominam, że to S jest powierzchnia całej. Tak? Czyli jest to suma wszystkich powierzchni naszej na, no, powierzchni gaussowskiej, to jest powierzchnia zamknięta, tak? Ja tylko uwzględniłem tylko dwa S jeden, bo powierzchni bocznej S dwa, to jest powierzchnia boczna S dwa, nie trzeba uwzględnić, bo ona jest prostopadła, równoległa do linii pola, czyli strumień pola wtedy będzie równy zerowy. Więc strumień pola to się równa Q przez epsilon, a przy okazji E S jeden razy dwa. Czyli samo E, bo mnie nie interesuje natężenie pola, to jest co? Q przez, no tutaj mamy dwa S epsilon zero epsilon R, tak? Czyli dwa S epsilon. A ładunek przez S, przez pole powierzchni, ładunek przez pole powierzchni to jest to, jest to gęstość powierzchniowa, czyli gęstość powierzchniowa przez dwa epsilon. I to jest wzór na natężenie pola w pobliżu tej nieskończenie naładowanej metalowej płyty. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. W tym wzorze nie ma odległości od tej płyty. To nazywałem odległość R, ale w tym wzorze nie ma odległości od płyty.
Powierzchnia S miałaby może jakieś tam odległości, gdyby to była czymkolwiek, ale zrobiłem walec, więc pole podstawy, pole podstawy to tylko zależy od pola, od promienia podstawy, a nie, ma od, a nie od odległości tutaj od tej płyty. A po drugie, to jest gęstość powierzchniowa, czyli ilość ładunku na jednostkę powierzchni na tej płycie. Natężenie pola co do wartości jest niezależne od odległości od nieskończonie naładowanej płyty. To jest bardzo ważny wniosek. Tak? Czyli czy to jest centymetr, czy to jest metr, czy to jest kilometr, czy to jest rok świetlny, czy milion parseków, nieważne, natężenie pola będzie wszędzie co do wartości jednakowe. Czyli oczywiście to jest od płyty, w moim przypadku płyta była dodatnia, więc po jednej stronie płyty będzie w prawo, po drugiej stronie będzie w lewo, tak? Od płyty, tak? Bo to od płyty. Nie? Ale, powtarzam, natężenie pola od, nie zależy od odległości w takim przypadku. Wszędzie jest jednakowe, czyli pole elektryczne, czy pole elektrostatyczne, tak powinienem mówić, jest polem jednorodnym. Linie pola są faktycznie równoległe, tak? I wszędzie jest jednakowe, nie zależy od odległości. Co mówiąc szczerze, przy płycie nieskończonej nie powinno dziwić. No dobrze. I jeszcze sobie jeden przykład. Załóżmy, że mam drugą taką płytę. Drugą płytę, czyli jedną nieskończoną naładowaną dodatnio i teraz drugą płytę też nieskończoną, równoległą do tej pierwszej, w pewnej odległości między, tak, naładowaną ładunkiem przeciwnego znaku ujemnie. Tak, i założę, że gęstość ładunku na obu płytach będzie jednakowa. Dlaczego o tym wspominam? Bo to będzie wstęp do kondensatorów, które są też tutaj w tym dziale. Taki układ dwóch płyt, niezależnie, tak, rozdzielonych warstwą jakiejś izolacji, która nie przewodzi, bo to jest już kondensator, tylko że nie są, to, to nie są płyty nieskończone, rzecz jasna. W praktyce to są płyty skończone. Ale ja tutaj mówię o nieskończonych płytach. Czyli płyta naładowana dodatnio plus płyta naładowana ujemnie, obszar pierwszy, obszar drugi, obszar trzeci. Skoro natężenia pól są jednakowe, przepraszam, gęstości, przepraszam, gęstości yy, naładowania są jednakowe, a natężenia pól nie zależą od odległości od płyt, to gdybym teraz, i teraz zastosuję zasadę superpozycji, o której wspominaliśmy w zeszłym tygodniu, czy, czy właściwie jutro? Jakoś tak. Czy właściwie dzisiaj. <laughs> No dobra. Otóż natężenie pola pochodzące od ładunku dodatniego, no tak, to jest od dodatniego, czyli od niego. Czyli E plus od niego. Po tej, po tej stronie jest też E plus od niego. Tutaj też jest E plus od niego. Tak? Natężenie pola pochodzące od ładunku ujemnego to jest do niego, czyli tutaj jest do niego, do niego, po drugiej stronie płyty i do niego. Wartości tych natężeń co do są jednakowe, no bo one mają wartość tą, którą, tę, którą przed chwilą tutaj Wam Tę, którą wam tutaj przed chwilą wyprowadziłem, to jest tak, sigma przez dwa epsilon. Tak? Zwróciliście uwagę, że ja zamiast mówić epsilon zero razy epsilon r, mówię po prostu epsilon, tak? Bo epsilon zero przenikalność elektryczna próżni, epsilon r względna przenikalność ośrodka, a epsilon przenikalność elektryczna ośrodka po prostu, tak? Więc tutaj nie ma od-, odległości, więc skoro dla obu płyt, tak, dla obu płyt gęstość powierzchniowa ładunku tak samo są naładowane ładunkami, ładunkiem. No i zakładamy, że ośrodek, wszędzie ośrodek jest taki sam. To może być próżnia, ale nie musi być, tak? Ale przy nieskończonych lepiej, żeby to była próżnia. No to wartość tych natężeń są jednakowe. Bo popatrzmy teraz, co się dzieje w obszarze pierwszym i obszarze trzecim. Zwroty wektorów są przeciwne, więc one się wyzerują. Czyli E jeden i E trzy jest równe zero. A czemu się równa natężenie pola pomiędzy płytami? Sumują się te, te natężenia pól. Czyli to jest dwa E, E plus albo dwa E minus, czyli sigma przez epsilon, bez tej dwójki w mianowniku, bo to dodam, tak? Pół razy plus pół będzie całość, więc sigma przez epsilon. Czyli jest to natężenie pola pomiędzy naładowanymi równoległymi płytami. Tak? A w kondensatorach, uwierzcie mi, obu płyty są naładowane ładunkiem o tej samej gęstości, nawet więcej. Skoro, no, wielkości tych płyt są zawsze jednakowe, zawsze jednakowe, nawet jak jedna jest większa, a druga mniejsza fizycznie, to w punktu widzenia kondensatora są zawsze jednakowe po rozmiaru powierzchni, yy, bo się uwzględnia zawsze jakby część wspólną tych powierzchni, to i ładunek jest ten sam na obu płytach co do wartości, tylko jeden plus, drugi jest minus, ale ładunek jest fizycznie ten sam, gęstość taka sama, więc faktycznie między okładkami, między dwoma przewodnikami naładowanymi równoległymi, tak, płaskimi przewodnikami, natężenie pola jest stałe, niezależnie od odległości, czyli jest to pole jednorodne. Tak. Oczywiście w przypadku trzecim nie wykorzystywałem po prostu już prawa Gaussa, bo ja wykorzystałem w przypadku drugim, tak, więc, ale w obu przypadkach prawo Gaussa było wykorzystane i nam ułatwiło rozważania. W Kozielskim, ostatnim Kozielskim czerwonym nie ma prawa Gaussa, więc oni musieli to inaczej wyprowadzać. Tak, troszeczkę się musieli bawić dłużej. Jak było prawo Gaussa wyprowadziliśmy, to teraz było nam łatwiej. Mam nadzieję. No to na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia jutro.